Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus. To jest krótki odcinek informacyjny, mianowicie trochę późno, ale wstawiam moją paczkę modów do World of Tanks, mianowicie do wersji 8.5. Znaczy, to jest niby moja paczka modów, to jest po prostu miks paczki Multiego i Sylwka, <laughs> po prostu połączony w jedno. W opisie linku, Boże, w opisie filmiku będziecie mieli link do tej paczki. Jest to po prostu, ona waży dużo, bo około 370 MB, ale waży tyle dlatego, bo znajdują się tam od Sylwka głosy wystrzałów, które są naprawdę rewelacyjne. Jest dla artylerii są oddzielne wystrzały, dla <clears throat> kalibru, dla dział kalibru 75, 150, 200 są inne wystrzały. Atmosfera jest genialna i gdy walnie obok was artyleria takim pociskiem kilkaset, no tam załóżmy 200 mm, to słychać to, że takie jebnięcie jest ostre. Druga rzecz, drugi mod, dlaczego, który sprawia, że ta paczka zajmuje tak dużo, jest to mod na dźwięki silnika również z paczki Sylwka. No, mod jest też genialny. Dźwięk silnika jest różny dla każdej nacji, jak i dla typu pojazdu. No więc atmosfera, połączenie tych dwóch modów daje genialną atmosferę grania i mi się gra dużo, dużo lepiej z tymi modami niż bez nich. No właśnie. A w paczce Multiego jest minimapa, jest celownik, jest... Co tam jeszcze jest? Jest XVM, który pokazuje wam, jaką macie szansę na wygraną. No takie, aha, jest licznik damage'a. No, takie Multi używa najpotrzebniejszych modów i to dlatego pobrałem teraz jego paczkę, bo po prostu nie ma zbędnych pierdół, jak nie wiem, jakieś ikonki czołgów czy coś takiego, tylko same właśnie takie przydatne mody. Paczkę instalujecie po prostu pobierając plik, jak już mówiłem, jest on w opisie tego filmiku. No i po prostu wklejacie w ten folder 8.5 do waszej lokalizacji, gdzie macie zainstalowane World of Tanks, res mods i właśnie tutaj wklejacie folder 8.5. Paczka prawdopodobnie nie będzie działać na patch 8.6, Bo pewnie te dźwięki wystrzałów, tam dźwięki się pozmieniają, znając życie, będą wyskakiwać crashe, więc wtedy coś tam pokombinuję, ale póki co na 8.5 wszystko działa, pięknie testuję. Może wam nieco spowolnić komputer, no ale to już jest jakby, że tak powiem, wasz osobisty problem, no bo ja na to nie mam za bardzo wpływu. No więc to tyle. Oczywiście bardzo dziękuję Multiemu i Sylwestrowi. Multi wątpię, żeby to oglądał, ale Sylwester prawie na pewno będzie to oglądał, więc dzięki, genialna paczka. Mam nadzieję, <laughs> że nie obrazisz się, że używam twojej paczki. No i co mogę powiedzieć? Zachęcam do pobierania. Trzymajcie się, cześć.